Bardzo proszę, pani posłanko.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej. Moimi dzisiaj gośćmi są osoby, które działają w Stowarzyszeniu Dzieci Wojny. Między innymi pan członek zarządu Ogólnopolskiego Zespołu Koordynującego Sprawami Dzieci Wojny Antoni Kwaśniewski. Ja się nazywam Monika Falej i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wniosłam ustawę do Sejmu, która by upamiętniała, nadawała Narodowy Dzień Dzieci Wojny osób, które urodziły się, które doznały krzywd w czasie drugiej wojny światowej. Również wniosłam projekt, który mówił o zadośćuczynieniu w kontekście zrównania z prawami osób, które przeżyły wojnę jako dzieci wojny, z grupą, jaką są kombatanci. I oczywiście bardzo dobrze, że obecnie grupa posłów PiSu również dołączyła się do tego projektu i złożyła taki właśnie pomysł do Sejmu. Przy czym jest to stawanie w połowie drogi, bo oczywiście ważne jest świętowanie, ważne jest oddanie honoru osobom, które tą drugą wojnę, drugą wojnę światową przeżyły jako dzieci wojny, doznając krzywd, doznając krzywd fizycznych, psychicznych, tych, które dzieci, dzieci, które rodzice zginęli i dzieci, które później nie miały możliwości uczenia się, edukacji, taka, która by przyniosła im odpowiednie pieniądze, żeby teraz godnie żyć. Teraz akurat te osoby, by mogły godnie żyć, potrzebują pieniędzy, nie tylko świętowania. Możemy świętować, możemy pokazywać ten dzień jako coś ważnego dla tej grupy, ale teraz najważniejsze jest to, żeby mogli pójść do lekarza. I bardzo mnie to cieszy, że doczekają prawdopodobnie tego święta, ale teraz jest pytanie, czy doczekają możliwości skorzystania ze specjalisty, ze specjalisty, który pomoże im godnie przeżyć i zdrowo przeżyć. Musicie Państwo wiedzieć, że ta grupa to jest około półtora miliona osób w Polsce, które żyje w, w skrajnym ubóstwie, która nie ma na leki, która nie ma na opłaty za mieszkanie. Mamy informację, że ktoś dostaje tysiąc siedemset złotych emerytury, ale ma ponad siedemset złotych opłaty za czynsz. I jak takie osoby, które powinny być zaopiekowane przez państwo polskie, mają przeżyć od pierwszego do pierwszego? Już jest pewien dowcip, że może Sejm zająłby się skróceniem miesiąca, żeby tylko miesiąc trwał tydzień czasu. Na tydzień czasu starcza pieniędzy osobom, które są dziećmi wojny. Dlatego jesteśmy tutaj i mówimy, świętować oczywiście możemy i bardzo nas to cieszy, że prawdopodobnie dzieci wojny będą miały swój narodowy dzień, by upamiętnić wszystkie ofiary totalitaryzmów. Ale z drugiej strony jesteśmy tutaj, by mówić o tym, że dzieci wojny powinny mieć szansę życia godnego i zdrowego. I przekazuję głos Antoniemu Kwaśniewskiemu. Dziecko wojny.
Proszę kroczek do mikrofonu zrobić, bliżej mikrofonu.
Troszeczkę bliżej.
Dziękuję pani posłance, dziękuję innym posłom, dziękuję posłom PiSu, którzy ostatnio też przyczynili się do tego, że to święto w końcu, narodowe święto jest. Ale tak jak już pani posłanka powiedziała, bo o to święto żeśmy się starali pięćdziesiąt lat, odkąd istnieje nasza organizacja. Ale trzeba to też powiedzieć twardo i wyraźnie, że nie chcemy świętować, tylko do święta, do każdego święta potrzebny jest jakiś tort. Jak już tu było powiedziane, ale ja dobitnie powiem, z autopsji, bo żyję na co dzień. Sam mam, sam mam tysiąc sześćset złotych emerytury, a ostatnio kupiłem lekarstw za trzysta złotych. Znaczy miałem wykupić, ale nie kupiłem, bo zastanawiałem się, co kupić. Czy produkty żywnościowe, czy za czynsz, czy wydać na te leki. No ale jakieś, jeżeli żyję tyle lat, blisko dziewięćdziesiąt, to znaczy, że mam takie geny, <laughs> że mogę jeszcze kilka, ale niektórzy właśnie z braku tego, że nie mogą za co kupić lekarstw, no to umierają wcześniej. Coraz nas, w naszym oddziale macierzystym, gdzie mieszkam, gdzie pracuję, pracuję jako prezes oddziału Dzieci Wojny. sto dwadzieścia pięć lat temu osób nas było. trzydzieści osób już umarło. Nie z racji wieku, z chorób, z chorób różnego rodzaju. I czekamy, tak już pani posłanka powiedziała, na lekarza kilka lat, ale jest prosty sposób dostania się do lekarza. Trzeba mieć pieniądze i jutro się dostanie, więc chcemy od rządu. Może natychmiastowo, nie czekając aż może Niemcy za dziesięć lat nam coś wypłacą. Jakiegoś bonu medyczno-rehabilitacyjnego, gdzie moglibyśmy skorzystać natychmiast, od, iść do lekarza na drugi dzień czy na trzeci. To wszystko leży u podstaw naszego dalszego ewentualnego życia. Dalszego życia, który być może, jeżeli sytuacja nasza poprzez taki bon by się poprawiła, to może jeszcze te kilka lat y, może pożyjemy. Wszyscy chyba Państwo wiedzą, nasi krewni, nasze rodziny nie mają nam za co pochować. Pięć tysięcy złotych. Pochowek kosztuje piętnaście, dwadzieścia tysięcy złotych. Skąd wziąć te pieniądze? Nie mamy. To jest prosta sprawa. Państwo obecne ma na wszystko pieniądze, tylko nie ma na nas. Dziękuję.
Czyli tak jak Państwo widzicie i słyszycie, propozycje, które są w, u pani marszałek Witek, leki za pięć złotych, kwestia podwyższenia oczywiście środków na pochówek, te propozycje Lewicy leżą. Leżą również propozycje związane z równaniem dzieci wojny z uprawnieniach, tak jak kombatanci. To są trzy, cztery ustawy, które przywrócą godność osobom starszym na jesieni ich życia. I my liczymy na to, że oprócz świętowania będą realne działania Prawa i Sprawiedliwości. Czy są jakieś pytania? Dziękujemy bardzo. I tutaj oczywiście mamy też dla Państwa publikację, to są wspomnienia dzieci wojny, tak żeby nie być gołosłownym w tym, co mówimy. To są wspomnienia właśnie chociażby też kolegów. Proszę bardzo. Jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszamy. Dziękujemy.